Witajcie, kochani. Witajcie, witajcie. Tutaj Dagmara z Arizony. Mamy dzisiaj dziwną pogodę. Ja tutaj dodaję mm, wosk, bo robię świeczki. No i e, jak wiecie, mam intencyjne świeczki, które bardzo lubię robić. A już mi się skończyły, więc muszę dorobić. I jak ktoś by chciał zrobić e, świeczkę z intencją, to kupujcie na mojej stronie. Teraz mamy dwie strony, jest dagmara coaching kropka com i arizona detoks kropka com. Arizona Detoks K S na końcu, kropka com. I kochani, mam dla Was specjalny kod w związku z tym, że mam urodziny jutro. Ja chciałam dla Was mieć dziesięć procent na wszystkie zakupy. Cokolwiek kupicie, za wszystko macie dziesięć procent na moich stronach. Na dagmara coaching kropka com, dagmara arizona kropka com i Arizona Detoks K S na końcu kropka com. Także możecie kupować świeczki, możecie kupować suplementy, cokolwiek chcecie, będzie dziesięć procent kod. Słuchajcie, kod jest urodziny. Wpiszcie urodziny jako kod do zniżki. dziesięć procent. Więc jak ktoś jeszcze chce sobie spróbować naszych suplementów, albo chciałby się odrobaczyć, albo usunąć metale ciężkie, to macie. Macie kod na dziesięć procent wszystkie, na wszystko. Ja teraz robię właśnie te świeczki. A, będę zaraz wlewać. Czekam, aż mi przestygnie, ponieważ trzeba użyć... Ja używam naturalne olejki eteryczne, nie jakieś sztuczne, tylko naturalne, takie terapeutyczne, więc one są, one bardzo szybko, y, się ulatniają, więc trzeba poczekać, aż wosk będzie przestudzony i wtedy można dodać, y, więcej tego, y, jakichś olejków. Teraz trochę powoli tam trochę tego wosku dodaję, po trochu. Ja go po prostu tak dodaję do już ciepłego wosku, żeby się tak ładnie rozpuścił. Potem sprawdzam, ile tego tak naprawdę, wiecie, dużo wosku trzeba na jedną świeczkę, bardzo dużo. To jest naprawdę dużo. Tak samo z, z olejkami. Bardzo dużo olejków trzeba na jedną świeczkę.
Kilkanaście do kilkadziesiąt kropel. Ja zawsze mieszam to, co czuję dla danej osoby, bo wiecie, że te intencyjne świeczki, które robię, one są dla osoby, konkretnie zrobione dla tej osoby. To nie jest robione generalnie, ja to osobno robię dla każdego indywidualnie. Dodaję zioła, dodaję olejki terapeutyczne i dodaję kamienie również. Różne kamyczki z różnymi energiami, które czuję, że ta osoba powinna mieć. Czasami jest to leczenie z, y, fizyczne, czasami jest to leczenie duchowe i um, są różne, mm, że tak powiem, poziomy leczenia, uzdrawiania. Czasami są jakieś energie, które musimy pożegnać, chcemy pożegnać, więc to też pomaga nam. Wiecie, że ogień jest najsilniejszą energią oczyszczającą, więc jeszcze w porównaniu z tymi ziołami, które ja tam dodaję, szałwię, cedr, mm, lawendę, różę, e, słodką trawę, tam po prostu mieszam te najfajniejsze zioła. E, tutaj stąd też mam zioła z Arizony, nawet z mojego ogródka, więc y, są to wyjątkowe zioła. A to nie są zioła, to są albo na przykład y, jakieś kwiatki, coś, coś co, co jest unikatowe. Tego nie ma ani w Polsce, ani nigdzie, tylko jest na pustyni. Więc to też mieszam, żebyście mieli energię, energię pustyni, żebyście mieli moją energię, y, moją intencję dla was. Y, co chcecie, czy chcecie się uzdrowić, czy chcecie uzdrowić kogoś, kogo kochacie. Także wszystko teraz, kochani, dziesięć procent obniżki z kodem urodziny na stronach Dagmara Coaching i Dagmara Detox. Nie, przepraszam, arizona detox kropka com. I jakby ktoś chciał się dowiedzieć, jak używać suplementy, jak używać świeczki, jak to wszystko zrobić, to oferuję Wam darmową konsultację, piętnaście minut, żebyście wiedzieli, jak to wszystko używać, jak to zrobić najlepiej. To jest dosyć zaawansowane, ten cały, wiecie, a, oczyszczanie ogólnie jest zaawansowane, ponieważ no, nie jest to takie proste. Energia ma wiele poziomów. Oczyszczanie suplement, suplementami, na przykład na pasożyty, też ma wiele poziomów. Zobaczcie, tutaj jeszcze pokażę Wam. Kupiłam sól kamienną z kopalni Skłodawy dzięki firmie Bacik. Ta firma jest dosyć znana na wschodnim wybrzeżu.
I dzięki tej firmie oni przywożą bardzo dobre jedzenie z Polski. Różne rzeczy fajne robią. Przetwory są, różne rzeczy. To to jest taka naprawdę gruboziarnista sól. Także słuchajcie, cztery kilo, cztery kilo przywiozłam soli kamiennej. I jeszcze oni mają też do, do kąpieli bardzo fajną sól. Tylko nieoczyszczoną, więc też naprawdę... I słuchajcie, ta sól kosztowała dwa dolary. Taka jedna sól, kilo, jeden kilo. Także byłam zachwycona naprawdę, że mogłam mieć tą sól. Wiecie, że wiecie albo nie wiecie, ale życie w, na imigracji to jest często e, szukanie tych swoich smaków, szukanie tych swoich produktów z, z naszego kraju. Jest to czasami naprawdę mozolna praca. <laughs> Więc fajnie, cieszę się, że tą sól mi się udało kupić. cztery kilo przywiozłam. Miałam bardzo dużo walizek w ogóle w New Jersey. Także ja się biorę teraz za tą świeczkę. Jak macie jakieś pytania, kontaktujcie się ze mną. Pozdrawiam Was ciepło, życzę Wam cudownego dnia. U nas jest, u nas będzie za chwilę padać. Pustynia dosłownie jest yy, w tej chwili ciemna. Jest ciemna pustynia, w ogóle jest ciemno, słońca nie widać. Także ja robię rosół, robię świeczki i skupiam się na tym, żeby było fajnie i miło w domu. I żeby się dostali wszystkie y, te zamówienia. Także zaraz będę dodawać olejki eteryczne, olejki terapeutyczne, żeby, żeby fajne jakieś y, zapachy były. Zazwyczaj dodaję y, cytrusy, lawendę i jeszcze jakieś takie z różą. Bardzo fajne takie kombinacje do, robię, żeby to fajnie, fajnie się rezonowało razem. No i też zioła. Daję też zioła do tych, do tych świeczek. Każda świeczka ma zioła w sobie. Ja jej potem dodaję na końcu. Mam taką maszynkę, która y, mi te, ten wa, y, wa, y, wosk roztapia i potem dodaję jeszcze te zioła na koniec. I kamie- kamienie też. Jeżeli macie jakieś wyjątkowe kamienie, które z wami rezonują, to dajcie znać, to je tam umieścimy w tych świeczkach. Więc tak to wygląda dzisiaj mój dzień, taki trochę na spokojnie, bardzo. Dzięki wszystkim, których poznałam na festiwalu w New Jersey. Dziękuję wszystkim, którzy się zjawili. Niektórzy mnie nie poznali, bo ja byłam, robiłam albo konsultacje, albo warsztaty i nie było mnie przy stoisku, więc sorry, że się nie pojawiłam, ale naprawdę było bardzo, bardzo dużo rzeczy, które robiłam. <laughs> Słuchajcie, tam ja prawie ledwo jadłam w ogóle przez ten cały pobyt. Były, byłyśmy tylko w jednej restauracji, a tak Agnieszka mnie e, karmiła, bo inaczej to w ogóle bym chyba nic nie zjadła.
Tak było dużo, tak dużo się działo. Tak dużo się działo. Także dziękuję Wam za uwagę. Zdrawiam Was serdecznie i, i wszystkiego dobrego. Używajcie kodu, jak ktoś chce. Kod urodziny. Zdrawiam Was ciepło. Pa, pa.